Dość powiedzieć, że Serbowie nigdy nie poddali się najazdowi tureckiemu. Nigdy też Serbia w tej swojej właściwej części nie była okupowana przez Turcję. W Serbii wytworzyła się, wytworzyła się taka struktura militarna, która trwa do dziś. Bardzo trudno jest pokonać Serbów militarnie, dlatego że oni przysposobienie wojskowe mają w domach. Wszystkie wioski serbskie, wszystkie małe miasteczka zorganizowane są na zasadzie czet, czyli takich straży wioskowych. I te straże wioskowe były od czternastego stulecia powoływane po to, żeby ostrzegać przed zbliżającymi się wojskami tureckimi i mobilizować do walki. I trzeba powiedzieć, że jeżeli już wrócimy do dwudziestego wieku i do drugiej wojny światowej, to jak Państwo sami wiecie, największy ruch oporu po polskim był ruchem serbskim. Tam ten ruch, serbski ruch oporu miał oczywiście, był bardzo rozdwojony, bo z jednej strony byli komuniści Tity, ale z drugiej strony byli czetnicy, wierni królowi. I, te, i, i ci czetnicy to była taka serbska A K. Oczywiście przekazy historyczne i P R-owe bardzo nam zohydziły przekaz tego, czym, był, czym byli czetnicy naprawdę i kim był Draże Michajlowicz, który był przywódcą czetników. Ale warto pamiętać, że Serbowie nigdy nie poddali się okupacji niemieckiej, nigdy nie kolaborowali z Niemcami i do końca wojny stawiali bardzo mocny opór.
No i chyba Wehrmacht sobie nawet zęby wybił na tej kampanii.
Wehrmacht sobie wybił zęby na kampanii bałkańskiej.
I po raz pierwszy, kiedy jeszcze była to jego, że tak powiem, tak.
To, a to prawda, to prawda, to wszystko jest prawda, co pani mówi, tak.
Przepraszam, że się wtrąciłam, ale...
Słusznie pani mówi. I mówię o tym dlatego, żeby, żebyście państwo zobaczyli, jak bardzo niesprawiedliwie dziś e, współczesny świat rozdaje opinie. Oto dziś z przychylnością patrzymy na Chorwatów, którzy weszli już do Unii Europejskiej, a cały czas z wielką rezerwą i, e, i z takim wykoślawionym spojrzeniem e, spoglądamy na Serbów, którzy, jeżeli chodzi o bałkańskie narody, wykazali się naprawdę największą odwagą i hartem ducha. I Serbowie rzeczywiście są narodem wojowników, ze wszelkimi dobrymi i złymi tego słowa cechami. Jak